Witamy na kanale Bajkomania. Zapraszamy na bajeczkę.
Nowy początek w krainie słońca i kwiatów. Minęło kilka lat od dnia, gdy księżniczka Lili i książę Feliks połączyli swoje krainy w jedną szczęśliwą krainę słońca i kwiatów. Ich dni mijały na wspaniałych przygodach, organizowaniu święta przyjaźni i radości oraz odkrywaniu kolejnych zakamarków wspólnego królestwa. Wieczorami, siedząc razem na zamkowym tarasie, patrzyli na rozgwieżdżone niebo i szeptali: Nasze przygody są jak gwiazdy, bez końca i zawsze pełne blasku, mówiła Lili, opierając głowę na ramieniu Feliksa. A każda nowa gwiazda to nowa historia do opowiedzenia, odpowiadał Feliks, uśmiechając się ciepło. Pewnego dnia, gdy w ogrodach zakwitły najpiękniejsze słoneczne lilie, Lili poczuła, że w ich życiu zaczyna się całkiem nowy rozdział. Feliksie, powiedziała z czułością, nasze królestwo już jest pełne radości i przyjaźni, ale wkrótce stanie się jeszcze pełniejsze. Wkrótce w naszym zamku rozlegnie się śmiech małego książątka lub księżniczki. Feliks nie posiadał się z radości. Z całego serca ucieszył się na tę nowinę. Oboje wiedzieli, że to będzie największa i najwspanialsza przygoda w ich życiu. Wieść o tym, że królewska para spodziewa się dziecka, rozeszła się po całym królestwie jak promień wschodzącego słońca. Mieszkańcy organizowali festyny, śpiewali radosne pieśni, a wróżki zaczęły splatać magiczne kołyski z kwiatów i promieni słonecznych. Ignaś, mówiący jeż i dawny towarzysz ich przygód, przygotował specjalny zagajnik pełen miękkiego mchu, by mały książę lub księżniczka mogło się bezpiecznie bawić. Lili i Feliks, wzruszeni miłością i wsparciem swojego ludu, postanowili uczynić coś wyjątkowego. Postanowili stworzyć w sercu królestwa ogród nowego początku, miejsce, gdzie dzieci z całej krainy będą mogły marzyć, bawić się i odkrywać magię przyrody. Chcemy, by nasz maluszek dorastał w świecie pełnym przygód i radości, tak jak my, mówiła Lili, sadząc pierwsze drzewko w ogrodzie. Drzewko, posadzone przez królewską parę, od razu zakwitło niezwykłymi kwiatami o płatkach w kształcie serc. Wróżki szepnęły, że to znak szczęścia i ochrony dla nowego życia. Wkrótce nadszedł wyjątkowy dzień. W królewskim zamku rozległ się pierwszy płacz, który jednak szybko przerodził się w radosny śmiech.
Na świat przyszła mała księżniczka, promienna niczym poranne słońce i delikatna jak płatki najpiękniejszej lilii. Nadali jej imię Aurelia, co oznacza złota. Imię to doskonale pasowało do dziewczynki, której obecność rozjaśniła całe królestwo niczym blask wschodzącego dnia. Całe królestwo świętowało narodziny Aurelii przez 7 dni i 7 nocy. Latające świnki z wesołych wzgórz urządziły pokaz akrobatyczny, smoki przyjaźni wypuszczały w niebo tysiące kolorowych baniek, a mówiący jeż Ignaś specjalnie na tę okazję napisał wesołą piosenkę.
Na polanie, tam gdzie kwiaty, kręcę się jak bączek mały. Słonko świeci, cieplutko jest, a wietrzyk śpiewa wiu, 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 la, la, la. Hej, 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 tańczą liście w blasku dnia. Kraina słońca, kwiatów raj, tutaj szczęście zawsze trwa. Księżniczka Lili w sukni z róż, uśmiech ma jak promień z chmur, a książę Feliks w złotym płaszczu klaska razem, klap, klap, klap. La, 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 hej, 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 tańczą liście w blasku dnia. Kraina słońca, kwiatów raj, tutaj szczęście zawsze trwa. Jerzyk Ignaś to właśnie ja, gram na listku tra-la-la. Zwierzęta chórem śpiewają wraz, bo szczęście dziś jest wśród nas. La la la, hej, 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 tańczą liście w blasku dnia. Kraina słońca, kwiatów raj, tutaj szczęście zawsze trwa. A gdy Aurelia w świat wyruszy, magia w sercach nie opuści. W krainie kwiatów, w słońca blasku, wszyscy śpiewają la la la, la la la, hej, hej, hej. Tańczą liście w blasku dnia. Kraina słońca, kwiatów raj, tutaj szczęście zawsze trwa. La la la, hej, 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 tańczą liście w Dnia, kraina słońca, kwiatów raj. Tutaj szczęście zawsze trwa.
Feliks i Lili patrzyli na swoją córeczkę z nieopisaną miłością w oczach. Obiecali sobie, że tak jak całe królestwo, Aurelia zawsze będzie otoczona ciepłem, miłością i magią codziennych przygód. Aurelia rosła szybko, otoczona troską i czułością wszystkich mieszkańców krainy. Już jako mała dziewczynka była ciekawa świata i marzyła o własnych przygodach. Wędrówki z rodzicami po królestwie były jej ulubionym zajęciem. Pewnego dnia, gdy spacerowali po ogrodzie Nowego Początku, Aurelia zauważyła niezwykłe migoczące światło pomiędzy drzewami. Mamusiu, tatusiu, zobaczcie, tam coś świeci, zawołała z entuzjazmem. Podążając za Aurelią, Lili i Feliks odkryli zaczarowane źródełko, z którego woda tryskała w kolorach tęczy. Nad źródełkiem unosił się napis stworzony z świetlików: Źródło wiecznej radości. Gdy tylko dotknęli wody, poczuli ciepło rozlewające się po ich sercach. Wróżki wyjaśniły im, że źródełko pojawia się tylko tam, gdzie panuje prawdziwa miłość, zgoda i szczęście. Aurelia uśmiechnęła się szeroko. To nasze źródełko, źródełko naszej rodziny, zawołała z radością. Od tego dnia rodzina królewska często odwiedzała źródełko, aby przypominać sobie, że prawdziwa magia mieszka w ich sercach i w codziennych chwilach spędzanych razem. Lili i Feliks razem z małą Aurelią wędrowali przez swoją krainę, pomagając mieszkańcom, ucząc dzieci przyjaźni i odwagi, a także opowiadając im swoje niezwykłe przygody. Każdego roku wciąż organizowali święto przyjaźni i radości, które teraz stało się także świętem rodziny. Podczas jednej z takich uroczystości Aurelia po raz pierwszy zatańczyła na wielkiej łące, tak jak kiedyś jej rodzice podczas wesela. Tańczyła wśród kwiatów i świetlików, a cały tłum wiwatował na jej cześć. Feliks objął Lilię, patrząc na swoją córkę. Nasza mała księżniczka już zaczyna swoją własną bajkę, powiedział wzruszony. I niech będzie tak pełna radości i przygód jak nasza, dodała Lili, ściskając Feliksa za dłoń. I rzeczywiście tak było. Kraina słońca i kwiatów rozkwitała jak nigdy wcześniej, a historia Lili, Feliksa i Aurelii była opowiadana przez pokolenia jako dowód na to, że prawdziwa magia to miłość, jedność i odwaga w podążaniu za marzeniami.
I tak zakończyła się wielka opowieść o Lili i Feliksie, książęcej parze, która połączyła dwie krainy. Przeżywała wspaniałe przygody, a także stworzyła piękną rodzinę, żyjąc długo i szczęśliwie bezustannie, ucząc wszystkich w swoim królestwie, że każde serce ma w sobie czarodziejski blask. Dziękujemy, że byliście z nami w tej bajkowej przygodzie. Jeśli podobała Ci się bajka, daj łapkę w górę i subskrybuj kanał Bajkomania. Kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić nowych bajeczek pełnych przygód. Do zobaczenia w kolejnej bajce. Czeka na Ciebie nowa historia.